Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj outfit, ponieważ dawno takiego filmu na moim kanale nie było. Wybieram się właśnie na przejażdżkę rowerową. Pogoda jest taka sobie, raz jest słońce, raz zachodzi, także mam nadzieję, że nie zmarznę. Ewentualnie wezmę jeszcze jakiś sweter ze sobą. A póki co chciałam Wam pokazać, jak wyglądam. Chcę Wam się pochwalić fryzurką. Tutaj sobie dopięłam taką kokardkę i tą kokardkę chyba kupiłam w sklepie wszystko po 4 zł. I tą fryzurę, wykonanie jej możecie zobaczyć parę filmów wcześniej. Następnie jeśli chodzi o makijaż, najzwyklejszy czarna kreska eyelinerem na oku, do tego na ustach pomadka z Vipery. Myślałam, że to Celia, ale jest to Vipera o numerku 72. Taki przepiękny koral. Słuchajcie, no jestem oczarowana tą pomadką. Nie kosztowała wcale dużo, aczkolwiek ona kosztowała 15,90, więc mam tańsze pomadki, ale jeszcze do przeżycia. Jeśli chodzi o paznokcie, takie zielonkawe Golden Rose Paris czy Paris, nie wiem jak to się tam mówi, o numerku 222, ukochany kolor, ukochany lakier, ukochana firma. Ja ten lakier mam już chyba około 2 lat i do tej pory nim maluję, wszystko jest ok, także jestem zadowolona. Następnie kolczyki. Słuchajcie, do tych kolczyków nie byłam przekonana, ponieważ ostatnio chodząc po galerii, wiadomo, że są jeszcze te wyprzedaże, ale już w sumie taka końcówka. Weszłam do House'a i tam spodobały mi się takie bransoletki. Ja lubię, jak mi tutaj coś szeleści. Natomiast nigdy takich w zasadzie nie miałam. I one kosztowały 9,90, a identyczne, tylko niebieskie, kosztowały 6,90. Ale stwierdziłam, że te różowe bardziej mi się podobają. I przy kasie dowiedziałam się, że druga rzecz będzie o połowę tańsza. I na szybko drapnęłam właśnie te kolczyki. I kiedy podeszłam do lusterka, żeby zobaczyć, jak mniej więcej wyglądają, średnio mi się podobały, ale stwierdziłam, że najwyżej komuś dam. Nie miałam za bardzo czasu wybierać, bo za mną tworzyła się kolejka, więc no tak na szybko wiadomo, jak to bywa. I te kolczyki kosztowały 6,90, także o połowę były tańsze, więc dałam za nie niecałe 3,50, <laughs> także no po prostu nie ma nad czym żałować. Natomiast kiedy przyszłam do domu i je założyłam, to zaczęły mi się podobać i teraz w zasadzie cały czas je zakładam. I pierścionek ten co zwykle. I chyba to tyle, jeśli chodzi o biżuterię i dodatki. Następna rzecz to bluzka. Ale mnie tu zawiało, wiatr powiał. Bluzka z New Yorkera za 19,90. Wcześniej już ją widziałam, natomiast była droższa. Ostatni numer, ostatnia bluzka, więc ją wzięłam. Gdyby było więcej rozmiarów, to bym myślę, że wzięła mniejszą. Natomiast ostatnio polubiłam takie dość luźne outfity, więc jest ok. I ona jest w takim kolorku a la łosoś, brzoskwinia, coś takiego. I wygląda tak. Następnie spodnie. Troszkę może obniżę.
Spodnie takie w kolorze chabrowym. Nie wiem, co to jest za materiał, ale bardzo wygodny. Ja je kupiłam już jakiś czas temu w centrum w mieście, także no name. I one kosztowały coś koło 70 zł. Chcę Wam pokazać jeszcze moje buty, ponieważ nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, więc wzięłam kamerkę w ręce i one wyglądają tak. To są takie tenisówki, słuchajcie, w kolorze beżowym z Biedronki. Ja kupiłam je w tamtym tygodniu za 19,90. Słuchajcie, są mega wygodne. Bardzo mi się podobają, wydaje mi się, że fajnie wyglądają. I na rower myślę, że akurat, więc tak wygląda całość. Ja tutaj nie widzę, ale wydaje mi się, że widać mnie. Także tak prezentuje się całość. Dzisiejszy mój strój dnia. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja Wam życzę udanego dnia, udanej pogody. Trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa!